Wiecie, kto was ocalił i jak was ocalił. Więc żyjcie zgodnie z tym. Zdarza mi się myśleć, że szkoda, iż nie byłem adoptowany. Oczywiście zazwyczaj takie osoby mają pewne traumatyczne doświadczenia w dzieciństwie, spowodowane tym, że biologiczna rodzina nie mogła się zajmować takim dzieckiem, ale to, co jest ogromnym zyskiem zaadoptowanego dziecka, gdy się nawraca do Boga, jest to, że z autopsji, z własnego doświadczenia ono wie, co to znaczy być adoptowanym czy adoptowaną. Więc kiedy dowiaduje się o konieczności przyjęcia daru zbawienia i stania się dzieckiem Bożym, co również wiąże się z duchową adopcją, to taka osoba może zawołać: ja wiem, co to znaczy. Już to raz przeszłam. Choć duchowa adopcja przez Pana Boga jest czymś dużo głębszym i wszechstronniejszym niż stanie się przybranym dzieckiem ziemskiej rodziny, to pewne analogie nadal działają. Stając się dzieckiem przez kogoś adoptowanym, wchodzimy w nową relację systemu więzi rodzinnych. Mamy nowych braci, siostry, wujków, ciocie, dziadków i babcie. Zaczynamy nosić nowe nazwisko, które może mieć sławę i bardzo dobrą renomę. Zaczynamy poznawać też dalsze kręgi znajomych i przyjaciół rodziny. I taka zmiana wymaga czynnika motywującego, aby odpowiednio się zachowywać. Nie zgodnie ze starą tożsamością takiej osoby, kiedy była ona jeszcze sierotą, ale by być już jako na przykład Potocki, czy Czartoryski, albo Kowalski, w zależności od tego, kto był adoptującym. Z pewnością dla sierot tą motywacją jest to, że byłam, byłem w domu dziecka, w pogotowiu opiekuńczym, w rodzinie zastępczej, ale teraz mam mojego tatę i moją mamę. Jestem w prawdziwej rodzinie. Apostoł Piotr również przypomina wierzącym o kilku powodach dających nam silną motywację, by żyć zupełnie inaczej niż ludzie na tym świecie. Inaczej to niekoniecznie jak Amisze, zaszyci gdzieś na ustroniu i nie korzystający z technologii. Jakościowo inaczej. Przeczytajmy tekst pisma mówiący o tych motywacjach. Pierwszy list apostoła Piotra, pierwszy rozdział siedemnaście do dwudziestu pięciu. A jeśli wzywacie jako ojca tego, który bez względu na osobę sądzi każdego według uczynków jego, żyjcie w bojaźni przez czas pielgrzymowania waszego i wiedząc, że nie z rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez ojców wam przekazanego, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Wprawdzie był on na to przeznaczony już przed założeniem świata, ale objawiony został dopiero w czasach ostatnich ze względu na was, którzy przez niego uwierzyliście w Boga, który go wzbudził z umarłych i dał mu chwałę, tak iż wiara wasza i nadzieja są w Bogu.
Skoro dusze wasze uświęciliście przez posłuszeństwo prawdzie ku nieobłudnej miłości bratniej, umiłujcie czystym sercem jedni drugich gorąco. Jako odrodzeni nie z nasienia skazitelnego, ale nieskazitelnego przez Słowo Boże, które żyje i trwa. Gdyż wszelkie ciało jest jak trawa, a wszelka chwała jego jak kwiat trawy. Uschła trawa i kwiat opadł, ale słowo Pana trwa na wieki. A jest to słowo, które wam zostało zwiastowane. Tyle czytania nieomylnego i natchnionego Bożego Słowa. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że adoptowałeś nas. Dziękujemy Ci za skutki, jakie to wnosi w nasze całe życie, w nasze poczucie wartości, celu, sensu naszego życia. Ale teraz modlimy się, Boże, żebyś Ty przekonał nas i nauczył, jak ważne to jest dla nas, jakbyśmy umieli to wcielić w życie dla Twojej chwały. Amen. Wiecie, kto was ocalił i jak was ocalił. Więc żyjcie zgodnie z tym. W tym tak zwięzłym tekście nasz z zawodu rybak, a z powołania apostoł Pana Jezusa, zawarł kilka niezwykle głębokich prawd, które powinny być dla nas, wierzących, nie tylko znane, ale i nas poruszające, motywujące. Pierwsza motywacja w wersecie siedemnastym. A jeśli wzywacie jako ojca tego, który bez względu na osobę sądzi każdego według uczynków jego, żyjcie w bojaźni przez czas pielgrzymowania waszego. Posłuchajcie uważnie. A jeśli wzywacie jako ojca tego, stop. Kiedy myślimy o wzywaniu kogoś jako ojca, to jakie przymioty ojcostwa zazwyczaj przychodzą nam na myśl? Opiekuńczość, miłość, dobrotliwość, gotowość do przyjścia z pomocą, do tego, żeby się z nami bawić, ale niezbyt często surowość. No chyba że ktoś miał bardzo surowego ojca. Czy fakt, że ojciec, ten w niebie, jest niestronniczym sędzią, a tu mamy, a jeśli wzywacie jako ojca tego, który bez względu na osobę sądzi każdego według uczynków jego, a dalej kończy tę myśl poleceniem, żyjcie w bojaźni przez czas pielgrzymowania waszego. No to ten fakt nie powinien być dla nas obojętny. Mamy tu dwie kwestie. O jakim sądzie jest tu mowa i o jakiej bojaźni jest tu mowa. Czy apostoł Piotr miał na myśli to, że jego adresaci, osoby wierzące, staną kiedyś przed Bożym Sądem i dopiero wtedy zdecyduje się, kto z nich będzie potępiony, a kto zbawiony, i że ten sąd będzie w oparciu o uczynki? Co wtedy zrobić z takim fragmentem jak Ewangelia Świętego Jana pięć dwadzieścia cztery? Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do życia.
Tu Pan Jezus mówi o ludziach, którzy przeszli ze śmierci do życia. No nie takich jak Łazarz, co fizycznie umarł i był wskrzeszony na powrót przez Pana, ale tych, którzy byli duchowo umarłymi, odłączonymi od Boga przez grzech, ale odrodzenie, jakie w nich sprawił Bóg, umieściło w nich wiarę i nowe życie, które, jak mówi tekst, charakteryzuje się tym, że taka osoba na ogół słucha słowa Jezusa i ufa Bogu Ojcu, czyli temu, który posłał Jezusa, tu w swoim życiu na ziemi. A w przyszłości taka osoba nie idzie na sąd, bo już teraz ma tę jakość, którą się określa mianem życie wieczne. Podobny wniosek wyciągamy z Księgi Objawienia. Gdy czytając o sądzie ostatecznym mamy dwie grupy. Jednych, którzy są osądzeni na podstawie ich uczynków zapisanych w księgach, to będą potępieni, i drugich, których imiona są zapisane w Księdze Życia. Fakt, pojawia się motyw sądu według uczynków, ale tak osądzeni będą tylko ci, którzy nie uwierzyli Bogu, a wyrok wtedy jest tylko jeden. Ich uczynki potępiają ich na zawsze. Ale czy jest tak, że czyny wierzących miałyby nie doczekać się również pewnego ocenienia, pewnego sądu? W liście do Rzymian apostoł Paweł przypomina wierzącym, że my również staniemy przed Bożym Sądem. To jest Rzymian czternaście, dziesięć do dwunastu. A ty czemu osądzasz swego brata? Albo i ty, czemu pogardzasz swoim bratem? Wszak wszyscy staniemy przed sądem Bożym, bo napisano, jakom żyw, mówi Pan, ugnie się przede mną wszelkie kolano i wszelki język wyznawać będzie Boga. Tak więc każdy z nas za samego siebie zda sprawę Bogu. Tu co prawda nie ma w tle mowy o potępieniu, ale o zdaniu za samego siebie sprawy Bogu. O tym rozliczeniu z nami jako sługami Chrystusa mówi też apostoł Paweł w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian cztery pięć. Przeto nie sądźcie przed czasem, dopóki nie przyjdzie Pan, który ujawni to, co ukryte w ciemności i objawi zamysły serca. Wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. Ale czy to rozliczenie będzie polegało jedynie na rozdaniu pochwał? Jeśli słabo mi szło jako naśladowcy Chrystusa, no to trudno, najwyżej mniejszą nagrodę czy pochwałę odbiorę. Nie, Pan nasz rozliczy również nasze uchybienia. W drugim liście apostoła Pawła do Koryntian pięć, dziewięć do dziesięć czytamy: Dlatego też dokładamy starań, żeby niezależnie od tego, czy mieszkamy w ciele, czy jesteśmy poza ciałem, Jemu się podobać. Albowiem my wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym, aby każdy odebrał zapłatę za uczynki swoje, dokonane w ciele, dobre czy złe. I ważne, że słowem przetłumaczonym na określenie sąd nie jest typowe w tej sytuacji słowo krina, co oznacza sąd, na którym zapada wyrok potępienia, ale słowo bema, oznaczające trybunał. Tak jakby apostoł Paweł chciał rozgraniczyć te dwa sądy.
Jak będzie wyglądało rozliczenie tego, w czym nawaliliśmy, skoro Jezus za te winy umarł i poniósł karę, nie wiemy dokładnie. Ale inne teksty, jak zapowiedź za pomocą historii o Panu, który powraca po podróży i rozlicza się ze sługami, jaką opowiedział sam Jezus, pokazuje, że dla niektórych to będzie mało przyjemna rozmowa. Pewni słudzy, którzy byli w domu tego Pana, symbolizują funkcyjne osoby w Kościele, to nawet okażą się nie być prawdziwymi wierzącymi, gdyż w tamtej przypowieści Pan tych najgorszych każe poćwiartować i usunąć wraz z niewierzącymi. I właśnie to apostoł Piotr chce, abyśmy mieli jako stałe przypomnienie motywujące nas do wierności Bogu. On jest sędzią sprawiedliwym, nie będzie miał względu na osobę. Kim to ona nie była, jakich czynów nie dokonała, nie będzie niwelowało to tego, co zrobiła źle. A o jakiej bojaźni tu wspomina apostoł? Czy mamy jak wielu ludzi w średniowieczu żyć w ciągłym strachu, a nuż się nie załapie, a nuż grozi mi potępienie? Jak pewnie wiecie, bardzo ważne rozgraniczenie w tej dziedzinie wprowadza czwarty rozdział pierwszego listu apostoła Jana. To są wersety siedemnaście do osiemnastu. W tym miłość do nas doszła do doskonałości, że możemy mieć niezachwianą ufność w dzień sądu, gdyż jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie. W miłości nie ma bojaźni, wszak doskonała miłość usuwa bojaźń, gdyż bojaźń drży przed karą. Kto więc się boi, nie jest doskonały w miłości. Jest bojaźń właściwa, pełen respektu szacunek. I bojaźń grzesznika, który wie, że zdecydował się trwać w buncie wobec Boga. Dlatego drży przed karą. Ale jak patrzymy na swoje życie i zadajemy sobie pytanie, czy ja miłuję Boga? A jeśli jeszcze dołożymy prawdę z poprzedniego wersetu, a myśmy poznali i uwierzyli w miłość, którą Bóg ma do nas. Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. To możemy zadać sobie też pytanie, czy ja wierzę w miłość, którą Bóg ma do mnie? No i to rozstrzyga. Jeśli są spełnione oba warunki, wierzę w ogromną miłość Boga względem mnie i zamieszkuję niejako w miłości, a przez to wiem, że mieszkam w Bogu, a On we mnie, wszak On jest miłością, to mogę być wolny od panicznego strachu przed potępieniem. Gdyby ktoś zapytał, co to znaczy mieszkać w miłości, to chyba najprostszym wyjaśnieniem by było, że skoro Bóg jest miłością, ale nie jest widoczny gołym okiem, to kto mieszka w Bogu niewidzialnym, zarazem mieszka zanurzony w uczynkach miłości, a te już są widziane przez ludzi.
Na pytanie, czy fragment z pierwszego listu Jana nie usypia czujności farbowanych lisków, tych, co tylko udają wierzących, ale swoim postępowaniem temu przeczą, odpowiedź brzmi nie, gdyż mądrość całego pisma adresuje również i ten problem. Tych, którzy uporczywie odmawiają, by chodzić Bożymi drogami, wiele fragmentów ostrzega, że nie mają co się łudzić. Niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie odziedziczą. Czyli pierwszą motywacją do życia w zgodzie z naszą nową naturą jest to, że wzywamy jako swojego Ojca, Boga, sędziego wszystkich bez względu na osobę. To wzbudza zdrową bojaźń. Czyli nie paniczny strach przed karą, ale szacunek i respekt do Jego osoby. Drugim motywatorem w naszym tekście jest stwierdzenie dotyczące kosztu naszego odkupienia. Jaką cenę należało zapłacić za nasze uwolnienie od kary i zapewnienie nam statusu przybranych dzieci Bożych. To jest werset osiemnasty. Wiedząc, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez ojców wam przekazanego, i dziewiętnaście, lecz drogą krwią Chrystusa jako baranka niewinnego i nieskalanego. Nie wiemy, ile jest na świecie srebra i złota. Ktoś kiedyś powiedział, że całe dotąd wydobyte złoto świata, jeśli by przetopić w lite bryły, to zmieściłoby się w kilku budynkach, powiedzmy, banków. Ale mimo wszystko to, za czym ten świat się ugania, bogactwo materialne, nawet w jego największych możliwościach, i tak nie wykupiłoby jednej duszy od jej win. Zgodnie z tym, co Pan Jezus powiedział, to jest Ewangelia Świętego Mateusza szesnaście dwadzieścia sześć. Albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Powiedzmy, posiadłeś cały świat z jego bogactwem. Tryliony trylionów euro i dolarów. Przychodzisz z tym do Boga i co słyszysz? Tak mało? Chcesz tym wykupić się od złamania mojego prawa? Dopiero potrzeba było kogoś o nieskończonej wartości i pozbawionego jakichkolwiek wad, aby stał się za nas okupem za nasze winy. Stąd słowa kontrastujące marne srebro i złoto z drogą krwią Chrystusa jako baranka niewinnego i nieskalanego. Pomyśl, dla twojego, dla mojego zbawienia nie było innego sposobu, jak tylko to, żeby niewinny Syn Boży cierpiał. I to jak cierpiał? Kogo to poruszy? Każdego, kogo Bóg poruszył. Tacy arcykapłani, widząc ogrom katuszy Jezusa na krzyżu, potrafili drwić, szydzić z Niego. A setnik pogańskich wojsk oddał Bogu chwałę słowami Ewangelia Świętego Marka piętnaście trzydzieści dziewięć. A widząc to setnik, który stał naprzeciw niego, że tak oddał ducha, rzekł: zaprawdę ten człowiek był Synem Bożym.
Kto wie, może z czasem Bóg dał mu łaskę nawrócenia i spotkamy go w niebie. Ale o tym planie Boga, aby wykupić zgubioną ludzkość przez Chrystusa, czytamy dalej w dwudziestym wersecie i dwudziestym pierwszym. Wprawdzie był on na to przeznaczony już przed założeniem świata, ale objawiony został dopiero w czasach ostatnich, ze względu na was, którzy przez niego uwierzyliście w Boga, który go wzbudził z umarłych i dał mu chwałę, tak iż wiara wasza i nadzieja są w Bogu. Tu widzimy nie tylko główną postać Bożego planu odkupienia, imiennie Pana Jezusa, ale i cały drobiazgowy plan naszego zbawienia. Zanim ten świat powstał, nasz Zbawiciel był już przeznaczony na to, by cierpiał dla zbawienia ludzi, którzy jeszcze nie byli nawet stworzeni, ani nie popełnili grzechów, z powodu których zaistniała potrzeba Zbawiciela. Co więcej, Chrystus, choć zapowiedziany wcześniej, to jednak w pełni został objawiony dopiero u schyłku dziejów. Jest powiedziane, ze względu na was. Dalecy jesteśmy od stawienia człowieka w centrum wydarzeń historii. Możecie spotkać ten motyw w popularnych piosenkach chrześcijańskich. Pan Bóg nie wyobrażał sobie wieczności bez ciebie, więc przyszedł na ziemię, by znieść krzyż. Brzmi ujmująco. Jaki to ja byłem ważny. My tak nie patrzymy, bo to nie my, ale Boża chwała jest dla nas w centrum. Jednak nasz fragment wskazuje, że w Bożych planach jednak byliśmy niezwykle istotni. Czyli pójść w drugą skrajność, że liczy się tylko Boża chwała, a my jesteśmy mało ważnymi pionkami w odwiecznej grze Pana Boga, byłoby równie niedobrym. Bo objawienie Pana Jezusa w pełni, w czasie, gdy znosił mękę za nasze winy, miało miejsce, jak mówi nasz tekst, ze względu na nas, którzy uwierzyliśmy dzięki Niemu. I to, że dzięki takiemu Bożemu planowi nasza wiara i nadzieja są w Bogu, to daje nam właśnie podstawę, by być pewnym naszego zbawienia. Nie w nas umieszczamy wiarę i nadzieję, one są w Bogu, więc są pewne. No i kolejna, trzecia motywacja do świętego życia. Skoro dusze wasze uświęciliście przez posłuszeństwo prawdzie ku nieobłudnej miłości bratniej, umiłujcie czystym sercem jedni drugich gorąco. Wydaje się to tutaj być tautologią, czyli takie masło maślane. Skoro duszę uświęciliśmy przez posłuszeństwo prawdzie ku nieobłudnej miłości, to mamy umiłować. Czyli z miłości mamy wejść w miłość. No, wyjaśnienie tkwi w dwóch rodzajach miłości, jakie apostoł Piotr tu nadmienia.
On używa dwóch słów, fileo i agape, czyli tym, co doprowadziło nas do umiłowania, czyli miłością fileo, czyli taką bratnią, serdeczną, ciepłą życzliwością naszych braci i sióstr w Chrystusie, było to uświęcenie naszych dusz przez posłuszeństwo prawdzie. Czyli posłuszeństwo Ewangelii doprowadziło do tego, że Pan Bóg uczynił nas swoimi dziećmi, a więc znaleźliśmy się w rodzinie i darzymy serdecznym, ciepłym uczuciem jedni drugich. No ale żyjemy jeszcze w świecie upadłym i nawet ci serdeczni, kochani bracia i siostry czasem zajdą nam za skórę. I tu potrzeba, i apostoł Piotr wzywa do tego, abyśmy już darząc ich życzliwością, umiłowali ich czystym sercem. I tu używa słowa agape, czyli żebyśmy pomimo różnych przeszkód i trudności, jakie w relacjach czasem powstają i zgrzytów, działali na rzecz dobra naszych braci. Z tego wynika, że mamy żyć według Bożych standardów, gdyż ten, który nas odrodził działaniem ducha przez Ewangelię, sam działa zgodnie z miłością agape. I dobrze wiecie, jaka jest różnica między miłością fileo, bratnią, czułą sympatią, a miłością agape, tą opartą na determinacji czynienia dobrze kochanej osobie, niezależnie od okoliczności. Kontrast między wierzącym a niewierzącym na tym polu najwyraźniej widać w trwałości związków. W świecie niewierzących dość panującym czynnikiem trzymającym daną parę ze sobą, poza miłością zmysłową, jest to właśnie serdeczna życzliwość, jaką darzymy bliskie osoby. Wtedy działa tak trochę rachunek zysków i strat. O, chcę, żeby mi było przyjemnie i żebym miał życzliwą reakcję mojego małżonka, no to obdzielam go, obdarzam go taką samą życzliwością, ciepłem. No i czasami niektórzy stwierdzają, że to nie jest już dobra inwestycja, kiedy coś się posypie. Ja tu okazuję życzliwość, ja okazuję dobro i służę, a z drugiej strony nie otrzymuję tego samego. I wtedy takie związki, takie małżeństwa się sypią. Miłość agape nie prowadzi zaś rejestru zysków i strat. Jest sto procent daje drugiej osobie, nie oczekując niczego. Podobnie jest w rozwiązywaniu konfliktów. Jeśli będziemy rozwiązywali konflikty na podstawie tylko tej motywacji, jaka jest w postaci rachunku zysków i strat, ja dam życzliwość, otrzymam życzliwość, to bardzo szybko okaże się, że moje, mój rachunek pokaże, to mi się już nie opłaca. Ja nie mam motywacji, nie mam ochoty rozwiązać tego konfliktu.
Natomiast dla nas, odrodzonych, wyposażonych w tę oręż miłości agapy, kochania pomimo, tą motywacją do świętego życia jest wskazanie na czystą, gotową do poświęceń miłość, jaką Bóg nam okazał, odkupując nas, tych niegodnych, i nakazując nam żyć tak samo. I ostatnią motywacją do świętego życia jest trwałość i potęga Bożego Słowa, które było czynne w odrodzeniu naszej natury. To są wersety dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu. Jako odrodzeni nie z nasienia skazitelnego, ale nieskazitelnego przez Słowo Boże, które żyje i trwa. Gdyż wszelkie ciało jest jak trawa, a wszelka chwała jego jak kwiat trawy. Uschła trawa i kwiat opadł, ale słowo Pana trwa na wieki, a jest to słowo, które wam zostało zwiastowane. Zobaczcie, pomimo wszystkich tych ataków na Boże Słowo, które mamy przez stulecia, tysiąclecia, które przychodzą i odchodzą, pomimo kolejnych myślicieli zapowiadających upadek chrześcijaństwa, bo na przykład nauka rzekomo dowiodła, że to przestarzały zabobon. I to ci myśliciele teraz przychodzą i odchodzą, a na przekór im wszystkim Boże Słowo ma się dobrze. Trwa. Jest to słowo nieskazitelne. Ono nas odrodziło. A więc tych czterech źródeł motywacji uczył nas dziś apostoł Piotr. Wzywamy jako swojego Ojca Boga, sędziego wszystkich, bez względu na osobę, niestronniczego. Wiemy, jaką cenę należało zapłacić za nasze uwolnienie, straszliwa męka Chrystusa. I mamy nakaz gorąco umiłować braci i siostry. Tą miłością już agape, bo Bóg taką miłość nam okazał. Wiemy, że Boże Słowo jest niezniszczalne, a ono nas odrodziło. I co najważniejsze, widzimy to wszystko w Jezusie, z wyjątkiem odrodzenia, bo On był Bogiem w ciele. Ale taką postawę On wobec nas zademonstrował. I to jest największa dla nas motywacja, aby żyć imitując Jego życie, a tak naprawdę pozwalać Jemu żyć przez nas. Pomódlmy się. Panie Boże, chcemy dziękować Tobie za to, że odrodziłeś nas. Że nasze zbawienie nie polega na naszych wysiłkach, jakby tu się Tobie przypodobać, ale że Ty już od założenia świata okazałeś nam życzliwość. Modlimy się, Boże, żebyśmy pamiętali o tych motywacjach, o których apostoł Piotr tak mocno mówił do swoich czytelników. Boże, nie pozwól nam zapomnieć, ile kosztowało nasze zbawienie, jak ono zostało osiągnięte. I daj nam siłę, abyśmy żyli zgodnie z tym. Dla chwały Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen.